No hej, cześć, siemano wam wszystkim z tej strony. Znowu Cino i znowu gramy w Duel of Champions. Em, no, więc tak, lekkie zmiany e, od, od ostatniego odcinka. Obczaiłem bardziej to. E, znalazłem darmowe kody na necie, gdzie no jak widzicie sześćdziesiąt trzy mam tych pieczęci, pi-, pi-, sześćdziesiąt trzy pie-, pieczęcie mam, e, a miałem ich, nie wiem ile, dwieście, dwieście chyba miałem? To kupiłem znowu sobie e, e, pięć wież, te, to, to, to coś, to tutaj, ten taki pakiet. Em, I tam jeszcze jakieś kody wpisałem, jeszcze coś tam, jakieś były tam karty podostawałem, różne pakiety, to sobie potwierałem, ale, ale najlepsze zostawiłem tutaj dla was, bo mam aż siedem dzikich kart. Tak, właśnie, mam siedem dzikich kart i teraz nie wiem, co z nimi zrobić. Tak się zastanawiam, kurde. Co by z tymi dzikimi kartami zrobić, bo tutaj mam trochę tego sporo, jak tu widzicie. To jest fajne dość. Ja właśnie nie wiem, co tutaj robić. Otrzymuję... O, fajnie, to, to, to jest fajne. E, ale nie wiem, no po prostu co tutaj z tymi kartami robić. Może by tutaj... Kurde, no nie wiem, no. E, wszystkie sojusznicze stworzenia otrzymują premię swobodny atak. To w sumie nie jest głupie, ale to kosztuje aż pięć dzikich kart, a ja tylu nie mam. Znaczy, no mam siedem, ale no nie chcę aż tylu tracić. Mogę aż trzy karty dobrać. Nice, i to jest tylko za jeden. No to kurde nie byłoby głupie, ale czekajcie. Zobaczymy sobie tutaj na nasze e, czempiony. O, ten jest fajny. Pustoszycie. Ciekawy, ciekawy. Aż trzy dzikie karty mnie by kosztował. Eee, tylko ja chcę coś mocnego. On nie będzie w ogóle z naszego tutaj yy, szkoły magii. To są chyba szkoły magii tutaj. Nie jestem do końca pewien. Tutaj jest jakaś taka czerwona. Można bohaterów? O, kurde. No patrzcie, brakuje mi tutaj jedna dzika karta do bohaterów. Ogólnie to jeżeli da się bohaterów jakoś inaczej zdobyć e, niż kupowanie ta talii, to mi to napiszcie w komentarzu. Jak możecie, jak jesteście tacy dobrzy. Dobrzy, dobrzy, dobrzy. O, Szał dwa. Mm, ciekawy, ciekawy. Ile? <laughs> pięć, Jezu, czemu to jest takie drogie? Podwójny atak.
Hmm. Ciekawy. E, ale, ale my musimy tutaj składać pod nasz... Kurde, ten to jest niezły, władca otchłania, ale no nie, nie wiem, czy to jest nasza szkoła magii, czy, czy to jest od naszego bohatera. Nie, nie tutaj, nie na sklep, tylko tutaj na karty. Wejdź na karty. I nie wiem, czy to jest od naszego tutaj bohatera. On ma jakiś tutaj listek i jakieś inne gunwienko. Ale czekajcie, czekajcie. Zobaczymy w naszej talii, co my tu mamy. No i patrzcie, no i tutaj no nie ma żadnej szkoły magii tutaj. No kurde, nie no, tu jest jakaś. Ale to jest tak, takie coś zielone. Czekajcie, takie są szkoły magii, tak, taki listek, takie coś, takie coś. A to, to, a to są frakcje, a. Więc to są frakcje, więc tego nie mógłbym używać, bo to jest z cholernej innej frakcji. Jeżeli muszę tylko z takim szukać chyba. Hmm. Tak, więc muszę tylko z takim, z takim debilstwem tutaj szukać i szkoły magii to widzieliśmy, że mój bohater ma inną szkołę magii. Tutaj jest znowu z innej frakcji, więc tego sępa mógłbym dodać do mojej talii? Mógłbym dodać do mojej talii, chociaż <laughs> nie czaję tego, ludzie, proszę, napiszcie mi, o co z tym chodzi, bo nie wiem. Kompletnie nie wiem, o co z tym chodzi. W każdym bądź razie mam siedem dzikich kart. I nie wiem, co z nimi zrobić. Może jakieś tutaj zaklęcia, albo, albo, albo łuty szczęścia. Nie wiem, może, może napiszcie mi w sumie w komentarzu, co, co mogę z tym, z tym zrobić. O, to jest fajne obozowisko. Fajne, fajne, zyskuję cztery. Kurde, dobra, nie wiem, no po prostu no siedem dzikich kart i nie wiem, co, co, co zrobić. Czy może jakiegoś stworka, czy, czy coś innego. Po prostu, no nie wiem. No mógłbym sobie znowu takiego Malphite'a walnąć. Albo takiego starożytnego orka. Albo coś, co ma niezłego kopa. Tylko że to coś by mnie coś znowu kosztowało. Dużo pewnie. To ma szał? Swobodny atak. To ma znowu swobodny atak. Kurde, no. Tak, takie karty się przydają ze swobodnym atakiem, bo wiecie. Ktoś, kto nie ma kart ze swobodnym atakiem, to ma trochę przerąbane, bo nie ten... Nie może tak mnie zaatakować jak ja jego.
Ej, to jest ciekawe. Na początku twojej tury leczy wszystkie obrażenia wszystkich sojuszniczych stworzeń. Ale no znowu to jest nie ta frakcja, nie mógłbym, nie mógłbym jej używać tej karty w ogóle. A nie mogę tutaj swojej frakcji wybrać tak jakby, że chciałbym tylko z mojej frakcji tutaj zobaczyć. No kurde, no nie wiem. W każdym bądź razie podajcie może pomysły, co mam zrobić z tymi siedmioma dzikimi kartami i nie przedłużając przejdziemy do meczu. Ogólnie tutaj swojej kampanię zacząłem, zacząłem, przepraszam. Eee, i stan stanąłem, <laughs> stanąłem, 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 dobra, powiem stanąłem. Jak powiedziałem źle, to mnie poprawcie. Eee, właśnie na jednym tam odcinku, znaczy tam na jednym etapie coś tam z orkami i no <laughs> nie mogę tego przejść. Ziomek po prostu ten komputer tak mi jedzie, że w każdym bądź razie widzicie, że na sto pięćdziesiąt sześć elo grałem, ostatnio grałem i cudem wygrywałem. Tak, a teraz znowu przegram, bo nagrywam. No <laughs> jak zawsze. Co tu mamy? Eee, dobra, startniemy sobie tak. I oczywiście ja mam pierwszy ruch, no jak? Ale wiecie co, najpierw sobie walniemy tak i po prostu oddamy jemu. I to jest dla mnie trochę głupie, że on ma od razu dwa ruchy. On teraz wyjdzie jakąś kartą. Potem ja będę musiał wyjść kartą i on mnie zaatakuje. On będzie miał przewagę znowu. Ale ja już tak obczaiłem, że ja po prostu muszę... Muszę jak najwięcej kart wywalić. O nie, no tej karty nie lubię. Nie lubię jej. Ona ponoć wywali za dwa, albo to nie jest ta, nie wiem. Zwiększymy sobie to. Nie, nie, dobra. E, więc teraz tego, nie, nie chcę tej karty. Musimy zablokować po prostu jego atak, więc wystawimy sobie tego stworka. No i zakończymy turę, bo, nie, bo, bo, nic, bo nic nie możemy w sumie zrobić. On ma aż, aż sto sześćdziesiąt pięć, ale ja mam tylko sto pięćdziesiąt sześć. Ah, ciężki, ciężki to będzie meczyk. W ogóle, czekajcie. E, good luck and have fun. No, tak się robi. No i atakuj, no atakuj, rozwal mi go. Nie no, patrzcie, on już na sam początek, no już na sam początek wyjeżdża takimi mega silnymi kartami. No i <laughs> aż cztery ataku ma to gówno wielkie tamto. No i on ma, ono ma cztery ataku. Ale czekajcie, nie mam tyle ruchu. I have no idea. Don't worry. What does mean? <laughs> Good luck and have fun. <laughs> No tak. E, gracze tutaj e, Duel of Champions nie wiedzą, to zna-, co to znaczy. W sumie to wystawię tego pajaca.
Ja tego tutaj zniszczę. Ten pajac jest wystawiony tylko po to, żeby zablokować ten atak. Bo chcę zyskać jeden dodatkowy ruch, żeby potem wystawić... E, so I have no choice on one or there. Trochę, trochę tutaj nie, nie zrozumiałem tego, co, co on napisał. Nie zrozumiałem, ale no kurde, znowu takie bydle. Jezu, on mnie chce zabić. Czekajcie, czekajcie, mam tu jakiś... Tu mam takie bydełko. Mam, mam, mam Malphite'a. Ale co ja tu mu mogę zrobić? No kurde, nic. Chyba że wystawię mojego Nocturna tutaj. On mi odda? Nie oddał mi. Jezu, jaki fart. Uff, dobra. Musimy się bronić. Na razie musimy się bronić. No nic kurde nie zrobię. Jak, jak, jak na farcie zagram, to może pod koniec, jak mi zostanie jeden H P, to go jakoś rozwalę. Ogólnie to yy, nie lubię, kiedy ktoś ma takie karty, że może zajrzeć do mojej talii albo do, do, do kart, które mam w ręce i może wywalić jedną z nich. Bo kiedy ja akurat mam moje mocne karty, to on mi je wywala. I patrzcie, co on tutaj robi. No patrzcie, czy, wi-, czy wy to widzicie. To jasnej cholery, co ja tu mogę zrobić? W sumie nic. Nic nie mogę zrobić. Ten ma aż sześć ataków, do cholery. O, jeden ruch mu zablokuje. Czekajcie, czekajcie. Damy sobie to w ogóle. Co to jest? Aha, to latające istoty. Nie, on nie ma latających istot, ja mam. Eee, kurde, no bym musiał wystawić tutaj, żeby, żeby go zablokować. To wystawię, żeby go zablokować i zły ruch zrobiłem. Tak bardzo zły ruch. Bo ja wiem, co on teraz zrobi. Ja pierdzielę, ale ja to teraz zrąbałem. No zrąbałem to, no do cholery jasnej. No nie opłaca mi się tu już nic robić, no ale tego zniszczę chociaż. Hmm, dostanie mi się, będę miał osiemnaście życia teraz. Ale mi się dostanie. Kurde. Zepsułem to teraz, przepraszam was bardzo, zepsułem, jestem nobem.
Jestem nobem, a on myśli i on mi najpierw rozwali e, tego, a potem mi zada damage. A jednak nie, a jednak to zrobił inaczej. I jeszcze ognistą tarczę tu dał, nóż, kurde mol. Serio? Serio teraz? Ziomek, ty mnie dobijasz. Kurde. Co ja mam teraz zrobić? Co ja mogę zrobić? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Mam mojego tutaj szamana. Mam mojego szamana. Ale jestem szamanem. Nic im nie zrobię. I teraz zauważcie, że no... Co ja tu mogę zrobić? No nic nie mogę zrobić. Mogę mojego kamieniaka postawić, ale wtedy mi się znowu dostanie dwa. O kurde. No żeż ty orzeszku, no. Nie no, postawię, ten ma swobodny atak, no właśnie, ten ma tutaj swobodny atak. No i postawię mojego kamieniaka, no i co teraz? No nic nie mogę zrobić dalej. Po prostu, o, mam taką talię, że... Ona strasznie dużo ruchu, no popatrzcie, no jego maniak ma jeden punkt ruchu tylko. To znaczy jeden ten surowiec zabiera. Podpowiedzcie mi może, jaką talię mam złożyć. W ogóle chciałem, ponoć słyszałem, że talia Inferno jest dość dobra, więc składam sobie na nią tam pieniążki. Składam sobie na tą talię Inferno, no może będzie lepsza, nie wiem, zobaczę. E, ale jak możecie, to napiszcie mi w komentarzach, jaka talia jest dobra, taka, żeby na początku e, dobrze jakoś się bronić. No widzicie, no już mi zadaje damage. Tutaj mi teraz tego nie zniszczy. Ale nie wiem, skoro ten ma swobodny atak, to nie wiem, czy może zaatakować mojego bohatera. Aha, ja mu tutaj oddałem. Aha, czyli jego bydlak poszedł już po prostu na cmentarz. Mam siedem punktów ruchu. Wow. I mam... Nie no, muszę, muszę te, te skurczybyki stąd wywalić. To znaczy z mojej talii te tutaj łuty szczęścia, czy co... Nie, zaklęcia, zaklęcia, przepraszam bardzo, zaklęcia. I muszę wybronić takie coś. Więc po prostu, no nie no, muszę tak zrobić. Muszę postawić tego. Czekajcie. No, ma dużo damage, więc czekajcie, jego damy tutaj. A tego damy tutaj.
Tak, ale ten jak znowu walnie, to zada chyba nam tutaj obydwóm, że tak powiem. Ogólnie rozwijam manę, bo jak mi przyjdzie, e, przyjdą moje piękne zaklęcia, to wtedy ziomek po prostu się tak, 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 tak grzecznie mówiąc obesra i się podda. Ha, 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 oczywiście się łudzę, że wygram. O kurde. <laughs> Ciężko, no ciężko jest. Ciężko, bo y, nie gram w to długo. Mało ogarniam. No. Zaciąłeś się, kolego? Yy, puk, puk. Jest tam kto? No, chyba się zaciął. Hmm. Ogólnie to fajne jest to w, to w tej grze, że nie trzeba klawiatury używać. Jej, to znaczy tylko do pisania, ale tak ogólnie to nie trzeba. Dlatego po prostu czekajcie. Wsunę sobie tę klawiaturę tak. Przysunę się do tego biurka bardziej i się rozłożę, żeby, żeby się relaksować od razu podczas grania. O, mikrofon jeszcze sobie dobrze postawię. No i tak jest dobrze. A on chyba się zaciął, czy co? Bo ja nie wiem teraz. Na czym on myśli? Czy może poszedł siku zrobić? Poszedł do kibla chyba. Halo? Jest tam kto? Żyjesz pan? Czy to po prostu mi się gra zacięła? Ej, a, ruszył się, no w końcu. Gdzie? Jezu, <laughs> jakiego bydlaka teraz postawił. What the f... Ej, co to teraz było? O f... Aha, dobra. Aha, dobra, <laughs> okej. Okej. Jak mi przywalił, no ja pierdzielę. Aż z butów wyszedłem. Nic innego nie mogę zrobić, więc muszę tylko tak zrobić. Mam nadzieję, że on tam nie trzyma jakichś takich mega, megaśnych kart, które mi no zawali mi tak, że się, no <laughs> Jezu. Jezu, skąd ma te karty? Popatrzcie, że ja mam tylko już same te, <laughs> same te zaklęcia, ja już nie mam żadnych kart. O matko. Patrzcie, jakimi on kartami wychodzi. Nie no, kurde. Dlaczego wtedy jak nagrywam, to muszę takich przeciwników dostawać? Ej, nie rozumiem, po prostu nie rozumiem mojego pecha. Co to jest?
<laughs> No odrzuć sobie teraz, no odrzuć, proszę bardzo. Wow, no to mega. Mega odrzuciłeś, ziomuś. I właśnie te karty mnie dobijają. Te karty mnie cholernie dobijają. Które... O, po trzy punkty, patrzcie teraz, patrzcie teraz, czekajcie, czekajcie, tak żeby dobrze trafiło. Jak tylko te dwa. No kurde, serio? Serio, serio, serio teraz? To aż cztery punkty ruchu mnie kosztuje. I zbiję mu tylko... Ja bym chciał tak... No nie, no, no. No muszę tak. Muszę dobrać też kartę. I oczywiście, że mi da gówno. Muszę też zrobić tak. Muszę go zaatakować, gdzie pewnie zginę, jak on mi odda. Nie zginąłem. Cud. Cud i mi zabrała H P, dlaczego? <laughs> Licznik szału jest usuwany. No dobra, no ale dlaczego, dlaczego dostałem? Why? No i tego nie zablokowałem, serio. Serio masz, ulecz się, ziomuś. I tak, i tak już, i tak już to do cholery przegrałem, więc patrzcie, patrzcie, on teraz będzie kończyć. On teraz będzie to kończyć. O, patrzcie jak mi go, patrzcie jak mi go zbuffował. Co on? Co on teraz zrobił właśnie? Aha, on, on chce skończyć teraz. Mhm, mhm, ciekawie. Mhm, interesting. A ja zrobię sobie tak. Masz, ziomuś. Patrz, jaki ci teraz wpierdziel spuszczę, czekaj. Czekaj, dobieram sobie kartę. O! O! To grubo poleciałem. Czekajcie, on i tak, i tak będzie mógł skończyć. Nieważne jak się ruszy. Chyba, że... Chyba, że... Czekajcie, czekajcie. Czekajcie, co to jest? Odrzuć kartę i dobierz następną. Nie, nie chcę. Nie chcę odrzucać tego. Czekajcie, nie wiem też, co to robi. O, o, a zyskuję tak dużo. Gdzie mu... Czekaj, umieszczę to tu. O, i po minus jeden dostał. I zabiję mu tego ziomusia. To był bardzo dobry ruch z mojej strony. Bardzo dobry, bo go zablokuję aż na jedną, jedną turę. A w następnej już zginę. No bo patrzcie, co on właśnie teraz zrobi. Dobrał sobie kartę.
Teraz da takiego bydlaka tutaj. Nie zaatakuje. Nie możesz zaatakować. Przepraszam cię bardzo. <laughs> No tą też nie, no wybacz. Ale tam huragan jest na górze. Który właśnie zniknie zaraz. A co on chyba jest zdziwiony, że on nie może zaatakować. Teraz to mi dajesz takie karty, tak. Mhm, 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 mhm. Ciekawie. Wszystkim nie, to nie chcę. Eee, zniszcz wskazane stworzenie sojusznicze otrzymuje. Otrzymujesz surowce równe połowie jej kosztów zaokrąglone w dół. Mogę zniszczyć sojusznicze stworzenie, które mnie wpienia. Hmm. Które mnie wpienia? Tak naprawdę wszystkie mnie wpieniają. Ile to kosztuje? Aha, tak mało. Które sobie zniszczymy to? Czy to? To ma w sumie więcej hapa. Ale wszystkie tutaj walą. Skupię to, czekajcie, czekajcie. Mogę je użyć? Mogę. Czemu nie mogę użyć? Mam swoje zniszczyć? <laughs> I co jeszcze? A co ta karta daje? Nie, to nie chcę. Nie, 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 nie. Tej karty nie chcę. On mi i tak i tak już zniszczy, więc y, robimy teraz y, coś takiego. I robimy coś takiego. I, ale wa- walczymy do końca, pamiętajcie, walczymy do końca. I jest czternaście, może zjechałem i on teraz to kończy. Tak więc dzięki wielkie za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało, znaczy na pewno wam się nie podobało, będziecie łapkować w dół, ale no jeżeli się komuś podobało, to łapkujcie w górę. Komentujcie, subskrybujcie, co wam się tam podoba. Aha, muszę mu turę oddać. Masz ziomuś. Kończ to. No. I to by było na tyle. Muszę się jeszcze podszkolić. No i po co tym w ogóle wychodzisz, ziomek? Kończ to. On chce się kartami chyba pochwalić, nie wiem. No, atakuj. Nie wiesz którym. Rozumiem. Rozumiem to twoje takie niezdecydowanie. No i co teraz chcesz zrobić? No. Aha, to jest sojusznicze. Aha, czyli że ja swoje niszczę i dostaję wtedy te ileś tam punktów ruchu. Okej, rozumiem. Ale mnie sieknął. No, to by było na tyle. Dzięki wielkie za obejrzenie. Ech, i rób ta co chce ta. Ale ja normalnie muszę się nauczyć grać w tą grę. Minus trzydzieści e, elo. No fajnie, super. No, no to trzymajcie się. Cześć, G G. Rozwaliłeś mnie, nie G G. Na razie.
Kiss, kiss.
Get it with me. They hating on me, hating on me. This, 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 this. Thick as can be.